Teoretycznie jesteśmy, ale jak to w praktyce bywa, to trzeba zawsze sobie sprawdzić, czy jesteśmy. Mam nadzieję, że tak. Czekamy, aż nam, aż nam jakiś widz napisze. O, jesteśmy, cudownie. Dobrze, drodzy łowcy przygód, dzisiaj niebanalny gość tak naprawdę, bo Michał Konarski, instruktor, tak? Dobrze, dobrze używam dobrego, dobrego sformułowania.
Tak, tak, instruktor taternictwa jaskiniowego Polskiego Związku Alpinizmu oraz także starszy instruktor ratownictwa wysokościowego Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Gdzieś tam jeszcze w międzyczasie ratownik GOPR-u, z tym, że no teraz troszeczkę nieaktywny, bo już po prostu brakuje czasu na wszystkie te aktywności.
Ale już jak sami słyszymy, bezpieczeństwo z tobą to jest jakaś sprawa priorytetowa, czyli nie ma, nie ma się czego bać, a będziemy mówić o naszej jaskiniowej przygodzie, czyli eksploracji jaskiń na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej. To jest wyprawa, którą robimy cyklicznie, która cieszy się bardzo dużą popularnością i w sumie nie ma się czemu dziwić. Ale zacznijmy od tego, skąd w ogóle u ciebie ta pasja jest, mówimy stricte o eksploracji jaskiń.
No to tak naprawdę jak wiele rzeczy w życiu przypadek. <laughs> Natomiast generalnie pierwsze spotkanie z jaskiniami to miało miejsce w podstawówce.
Okay.
Miałem bardzo ciekawego nauczyciela geografii i on organizował obozy letnie. Wtedy trochę inaczej to funkcjonowało niż, niż w dniu dzisiejszym. Nie miał żadnego biura, po prostu jako nauczyciel zaproponował wycieczkę, rodzice wpłacali mu pieniądze, jechaliśmy. No i między innymi jednym z takich wyjazdów był wtedy wyjazd na Morawy w okolice Brna do Czech. No i tam pierwszy raz tak naprawdę spotkałem się z jaskiniami i z pięknem tego świata podziemnego. Natomiast no, to piękno naszych południowych sąsiadów na pewno jest trudne do znalezienia w Polsce, przynajmniej w takiej ilości, bo mamy kilka jaskiń, które są tak ciekawe naciekowo, natomiast no, tam to praktycznie wszystkie. No i, i wtedy jakby gdzieś tam, można powiedzieć, zakiełkowała jakaś taka pasja, natomiast ona nie była w żaden sposób potem rozwijana. Natomiast później po ukończeniu liceum zacząłem studiować we Wrocławiu, wtedy na Akademii Rolniczej i w, gdzieś tam zaczęło się od wspinania, a później przez przypadek też spotkałem ludzi ze Speleoklubu Wrocław, jak mieli zajęcia, bo właśnie my po wspinaniu spaliśmy pod skałą, oni przyjechali na, na swoje zajęcia, też spali pod skałą, no i jak to przy ognisku od słowa do słowa, że taki kurs jest jakiś jaskiniowy i, i zapraszają w środę, żeby pogadać coś tam. No i tak naprawdę poszedłem wtedy do, w środę do, do, do klubu, no i można powiedzieć wtedy tak w tym klubie trochę zostałem.
No a później no to już kurs, później działalność jaskiniowa, eksploracyjna, no i z czasem tak naprawdę osiągnięcie tego tytułu instruktora, co też można powiedzieć troszkę z przypadku, jak wszystko w moim życiu, <laughs> prawie że, tylko dlatego, że znowu za namową moich, moich instruktorów klubowych wtedy w Speleoklubie Wrocław była potrzeba, żeby młodzież, bo wtedy człowiek był trochę młodszy, przejęła stery tego szkolenia i ciężar, no i, i, i było: Michał, idź, idź, a dobra, spróbuję, nie do końca się czuję na siłach, no ale skoro uważacie wy jako, jako ta starszyzna, że się nadaje, no to, no to czemu nie spróbować? No i tak naprawdę spróbowałem, okazało się, że jest to coś, w czym tak naprawdę jakoś się tam realizuje, no i tak zostało.
No właśnie, ta pasja została, ale wspomniałeś właśnie o naszych południowych sąsiadach i o tym pięknie, które jest w Polsce nie do końca osiągalne, ale już stricte Jura Krakowsko-Częstochowska, czyli tam, gdzie wszystkie te nasze wyprawy się odbywają, ma swój urok. W czym jest, w czym tkwi jej urok, jeśli chodzi oczywiście o samą Jurę, no i Jurę pod ziemią?
To znaczy tak, no Jura w ogóle jest takim, jeżeli patrzymy na, na teren, no to jest bardzo, bardzo ciekawa, bo pod względem wspinaczkowym, rowerowym, no ale też jaskiniowym, tak? Mamy tutaj bardzo dużo obiektów jaskiniowych, które tak naprawdę no też są takim przed, przedsmakiem, żeby właśnie tutaj zweryfikować swoje umiejętności przed wyjazdami, czy to w Tatry, czy później w, na południe Europy do, do jaskiń. Natomiast no, w, mamy możliwość tu zweryfikowania takich na początku, przynajmniej na, na kursie taternictwa jaskiniowego właśnie też zawsze zabieramy ludzi na taką pierwszą jaskinię, czyli coś podobnego jak, jak my tutaj realizujemy ten program. Natomiast to jest po to, żeby zapoznać ludzi ze środowiskiem, które tam panuje, czyli z tą ciemnością, z tą wilgocią, z tym, że tam jest brudno w pewien sposób, no bo nikt tam nie sprząta, generalnie jest błoto, jest woda i jakby no, te, te, to, to jest pierwszy kontakt tak naprawdę z tym podziemnym światem. Natomiast w tych jaskiniach też jest pewien urok. To nie jest tak, że jeśli nie mamy nacieków, nie mamy jakichś pięknych form, to tak naprawdę te jaskinie nie są ciekawe. W nich możemy znaleźć różne ślady pracy wody, wymycia, osady też się jakieś zdarzają, nacieki też się zdarzają. I też jedną z takich jaskiń, którą odwiedzamy, też właśnie są różne kolumny, przez które się przeciskamy, przechodzimy, więc jakby no jest, jest piękno tego, natomiast to piękno to też troszkę trzeba pokochać. To jest tak, że albo ktoś kocha jaskinie, albo ktoś ich nienawidzi. Nie ma pośrodku czegoś takiego i albo człowiek chce tam wracać, bo czuje się tam dobrze w tym środowisku, albo właśnie podczas takiego pierwszego kontaktu stwierdza, że to chyba jednak nie dla niego.
Więc tutaj no, możemy dużo tak naprawdę fajnych rzeczy zrobić, możemy siebie też sprawdzić, bo to też jakby jest, jaskinie w pewien sposób kształtują też charakter człowieka.
No właśnie, powiedziałeś, że można się zakochać, można nie, no tak jak praktycznie w każdej rzeczy czy w każdej aktywności, ale jeśli chcemy wystartować, chcemy sprawdzić na własnej skórze i myślę, że dokładnie skórze, bo to trzeba się przeciskać przez te szczeliny, to spróbować może każdy, nie ma jakichś przeciwwskazań do tego, oprócz oczywiście pewnie klaustrofobii, chyba że też nie, może mnie zaskoczysz.
To znaczy tak, no, spróbować, ja bym powiedział nawet, że nie może, tylko każdy powinien spróbować, żeby wiedzieć, czy to jest dla niego, czy nie dla niego. Natomiast faktycznie z klaustrofobią osoby mające klaustrofobię faktycznie nie są w stanie tej aktywności prowadzić. Natomiast z mojego doświadczenia jakby instruktorskiego i pracy, pracy z ludźmi okazuje się, że ludzie mówią, że, mamy, że mam klaustrofobię, nie wejdę i tak dalej i potem wchodzą, więc tak naprawdę czasami sobie mówimy, że mamy klaustrofobię, natomiast nie mamy. Ja tak naprawdę miałem do czynienia tylko z jedną osobą w swojej karierze, która twierdziła, że ma klaustrofobię i faktycznie po prostu dostawała paniki na samą myśl, że ma wejść i, i nie zaufała mi, nie weszła, więc jakby tutaj no, pracując z tyloma ludźmi na przestrzeni tych już kilkudziesięciu lat, kilkunastu lat, to, to tak naprawdę jedna osoba, która faktycznie miała klaustrofobię, reszta, ci, którzy mówili, że mają, to im się po prostu wydawało, że mają. Natomiast potem odpowiednio poprowadzeni i no też tutaj jakby ze strony prowadzących, bo to nie tylko ja, ale tak jak w klubie gdzieś tam też jeździmy, czy, czy to jest też tak na, na, na tej naszej wyprawie są moi koledzy, którzy, którzy mnie tutaj bardzo mocno wspierają. Po prostu ich jakby empatia i, i wiara w to, że ktoś jest w stanie to zrobić, po prostu też pomaga przezwyciężyć pewne lęki. I chyba to też jest właśnie fajne w jaskini, że możemy jakby pa-, parę rzeczy po prostu jeszcze sprawdzić, czy, czy damy radę.
Okej, właśnie, załóżmy, że jestem takim zielonym laikiem, jadę na pierwsze jaskinie, na początku kozaczę, jaki to nie jestem chojrak i powiedzmy dochodzimy do szczeliny na tyle wąskiej, a ja nie czuję się już pewnie w swoim ciele, bo kiedy moja narzeczona była w ciąży, to ja byłem również w ciąży, ale spożywczej. I jakie są teraz patenty na to, żeby ten mój strach pokonać? <laughs>
To znaczy tak, no patentu jako takiego nie ma. W pewien sposób, znaczy na, na, na etapie po, tego początkowego,
Pytam o to, że wiesz, coś może się, coś może się, może się wydawać na początku dla mnie, patrzę na tą szczelinę, mówię, nie no stary, nie ma szans, ale jednak wiesz, fizycznie jestem w stanie to zrobić, ale to się siedzi gdzieś w głowie, podejrzewam.
tak. To znaczy tak, na początku, jeżeli chodzi o, o jak zaczynamy z jaskiniami, to tak naprawdę To jak jest ciasno i to, w, to jest tak naprawdę rola tej osoby, która zabiera nas do tej jaskini, tak?
Mhm.
Po prostu my też na wyprawie widzimy, kto jest w stanie coś zrobić, a kto nie jest w stanie i na pewno nie wpuszczamy nikogo w maliny, także dobra, idź i będziemy się potem martwili. Nie, no po prostu my, jeżeli na, na takim początkowym etapie zwiedzania jaskini wiemy, że ktoś jest w stanie to zrobić, to, to go namawiamy do tego. Natomiast jeżeli ktoś właśnie jest objętościowo troszkę większy i czy na przykład też może to nie być objętość, ale wysokość czasami, bo, bo można się gdzieś po prostu nie, nie poukładać odpowiednio, to w tym momencie jakby mówimy ok, odpuść sobie to, bo, bo tutaj po prostu mogą być jakby kłopoty.
Mhm. Mhm.
Natomiast w dużej mierze takie ciasne miejsca, czyli jakieś zaciski, przełazy, to w, tak naprawdę to jest nasza głowa. Często to po prostu my mówimy, nie damy rady, a jeżeli nie mamy wiary, że damy radę to zrobić, no to automatycznie no, powodzenie jest bardzo małe. No i tutaj trzeba się nastawić psychicznie do tego. No prościej jest to robić w jaskiniach, które są znane, no bo wtedy jest opis tego, jak to wyglądało, coś, no i wtedy głowa na pewno jest bardziej spokojna. Troszkę gorzej to wygląda w przypadku eksploracji jaskiń, gdzie jedziemy na wyprawę i, i, i po prostu jesteśmy tak naprawdę pierwsi w takim miejscu i faktycznie wtedy no, my, my oceniamy to, czy da radę to zrobić, czy nie da rady.
Mhm.
No i tutaj y, też jest różnie, bo jedna osoba nie da rady, za chwilę wchodzi drugi, drugi zawodnik i on to przechodzi. I potem ta pierwsza osoba, która, ten pierwszy zawodnik, który miał problem z przejściem, przechodzi i mówi, kurna, w ogóle nie wiem, w czym był problem, prawda? Ale gdzieś tam jest um, jakaś chwilowa blokada i ten strach się gdzieś pojawia, no bo tu też no, trzeba wziąć pod uwagę, że y, może na Jurze to nie, bo te jaskinie nie są jakoś specjalnie y, duże, natomiast jeżeli już mówimy nawet o naszych Tatrach, no to to są no dość spore odległości, tak? Najdłuższa jaskinia w Polsce to ma dwadzieścia, ponad dwadzieścia dwa kilometry długości wszystkich ciągów, więc no tutaj jest tego troszeczkę. Głębokości też są różne i spore, natomiast no gdzieś tam potem w głowie siedzi to, że gdyby coś, jak coś pójdzie nie tak, no to ewentualna akcja ratownicza może być bardzo trudna i może bardzo długo trwać, więc jakby tutaj zupełnie inaczej. Natomiast te jurajskie jaskinie, jak ja mówię, są bardzo dobrze opisane, znane i, i tutaj bardziej to jest nasze nastawienie psychiczne i wiara w to, że nam się to uda.
Podkreślmy jeszcze raz, może niech to wybrzmi to, co mówiliśmy na początku, czyli bezpieczeństwo. Każdy z tych grotołazów na, na Jurze jest bezpieczny i ważne jest to, że do jaskiń tylko z instruktorem. To nie, nie da rady samemu sobie przyjechać i na zasadzie wchodzę do jaskini, do widzenia.
To znaczy tak, no jeżeli chodzi o pionowe jaskinie, gdzie mamy odcinki linowe, no to tutaj w zasadzie dobrze jest to robić pod okiem instruktora.
Mhm.
bo, bo faktycznie to gwarantuje jakby tam bezpieczeństwo i, i odpowiednie zabezpieczenie jakby tych nieszczęśliwych zdarzeń, które mogłyby mieć miejsce. Natomiast no, zgodnie jakby z prawem to tak naprawdę na Jurze może teoretycznie działać każdy, prawda?
Okej.
Natomiast to, to, to też nie jest tak, że jeżeli przyjdziemy sobie sami, to zwiedzimy tą jaskinię w taki sposób, jak możemy to zrobić z instruktorem.
Mhm.
No bo tak jak mówię, no mamy jakiś przełaz, o którym wcześniej rozmawialiśmy, zajrzymy, nie, nie zmieszczę się, tak, ale idziemy z instruktorem, instruktor mówi, teraz idziemy tutaj, on przechodzi pierwszy, widzimy, kurczę, da radę to zrobić, dobra, idę dalej, prawda, i, i w ten sposób y, jesteśmy w stanie po prostu więcej zobaczyć i przełamywać swoje lęki. I tutaj też no, to bezpieczeństwo jakby no, jest wpisane w, w funkcję instruktora, tak, to, to instruktor mają zapewnić i cały ciężar powodzenia akcji, żeby nikomu się nic nie stało, żeby był bezpieczny, spoczywa na instruktorze. I to, co podkreślałem, to my tak naprawdę podczas wyprawy jako instruktorzy pilnujemy, żeby, żeby to bezpieczeństwo było jak na najwyższym poziomie. I to, co mówiłem, no jeżeli widzimy, że ktoś czegoś nie jest w stanie wykonać, to po prostu komunikujemy to wprost, bo to nie chodzi o to, żeby były, były problemy, tylko po prostu, żeby ktoś sprawdził się w tym, czy, czy da radę. Natomiast jeżeli nie da rady, no to też tutaj nic się wielkiego nie dzieje, bo no to jest dość specyficzne. To środowisko jest inne, z wysokością możemy sobie radzić w jakimś tam stopniu, jesteśmy do niej bardziej przyzwyczajeni. Tutaj mamy jednak ciemność, chłód, wilgoć i to wszystko potęguje jakiś tam strach. No, też w dzień jak się poruszamy zupełnie jest inaczej, a jak idziemy w nocy, nagle nasze zmysły odbierają zupełnie inne rzeczy. I tak samo jest to w jaskini. Ta jaskinia, ta ciemność troszkę na początku może wzbudzać takie, takie lęki. Natomiast no później z czasem, to co mówiłem, jeżeli się zakochamy w tym środowisku, to po prostu ono jest tak samo piękne, jakby było za dnia.
Warto podkreślić może, że zanim uczestnicy naszych wypraw w ogóle wejdą do jaskiń, to również jest szkolenie praktyczne, tak, szkolenie teoretyczne, nauka umiejętności, tak, tych pionowych zejść. To też nie jest tak, że przyjeżdżamy i od razu po pięciu minutach po dobraniu sprzętu idziemy zwiedzać podziemia.
Nie, nie, znaczy generalnie tak, na wyprawie jest tak, że pierwszego dnia, tak jak wspomniałeś, jakby dobieramy sprzęt i uczymy takich podstawowych rzeczy jak obsługa przyrządu zjazdowego i zjazd na linię i używanie przyrządów zaciskowych, które służą nam do wychodzenia znowu, prawda? No bo generalnie jaskinie są tak w dziewięćdziesięciu kilkunastu, kilku procentach skonstruowane, że musimy najpierw do nich zjechać, a później trzeba z nich wyjść. Troszkę odwrotnie niż w górach, gdzie najpierw się wspinamy, a potem ewentualnie zjeżdżamy. Tutaj jest odwrotna, odwrotna sytuacja i do jaskiń generalnie w tym momencie jest łatwiej się dostać, niż potem ewentualnie z nich wyjść, no bo to wyjście wymaga od nas dużo więcej siły, bo musimy pokonać siłę grawitacji dodatkowo, tak? No bo na tej linii musimy po prostu wychodzić. Jakby w, w tym pierwszym etapie zapoznajemy się z tymi podstawowymi technikami, takimi no, najprostszymi, czy tylko zjazd i wyjście bez żadnych dodatkowych rzeczy. I później jedziemy już do, do jaskiń i w tych jaskiniach to są jaskinie poziome, gdzie nie używamy jeszcze tych technik, dajemy mięśniom właśnie troszkę odpoczynek przed, przed następnym dniem, ale zwiedzamy różne jaskinie, pokazujemy różnorodność tych jaskiń, bo tak naprawdę idziemy do trzech jaskiń i każda z nich ma inny charakter. I fajne jest to, że właśnie możemy po, po, pokazać to piękno tego świata podziemnego na trzech różnych obiektach. Teoretycznie wszystko jest w ziemi, a okazuje się, że wszystko pod tą ziemią jest inne. No i na drugi dzień już zjeżdżamy do, do faktycznie do jaskini, gdzie jest lina, jest zjazd, zwiedzamy i później musimy z tej jaskini wyjść, czyli tak naprawdę już taki zalążek akcji, akcji jaskiniowej.
Mi jaskinie osobiście, jeśli myślę w ogóle o jaskiniach, to pierwsze skojarzenie to jest Indiana Jones albo, albo Lara Croft i, i szukanie jakichś tam skarbów właśnie. A ty masz takie fajne porównanie, ja sobie zapisałem, że człowiek na ziemi wszedł na każdą górę wyżej niż Everest się nie da, a, a pod ziemią w jaskiniach nadal jest nieodkryty ląd. Czy na tym właśnie polega to piękno jaskiń, że to jest nadal w jakimś tam stopniu nieodkryte?
To znaczy tak, no to jest jakby ta, ten wyższy level już tak odkrywania jaskiń, czyli eksploracja i, i z tego grotołażenia troszeczkę przejście w naukę, czyli w speleologię, czyli także jakby badanie przepływów wód w masywie i to jakby już jest bardzo, nau-, bardzo naukowo można do tego podchodzić, badanie osadów, tak, badanie struktury górotworu.
Mhm.
Natomiast jak najbardziej, no tutaj wyprawy tak naprawdę eksploracyjne, bo, bo one się tak nazywają, to faktycznie jest ten, ten obszar ziemi, który jest niepoznany.
Mhm.
Mamy oczywiście szczyty, na które nikt jeszcze nie wszedł, ale one są sfotografowane.
Mhm.
Mamy je widoczne z kosmosu, i, i tak dalej.
Tak.
Natomiast to, co jest pod ziemią, my tego nie widzimy. I teraz wchodząc do takiego, jedziemy w jakiś tam masyw górski, znajdujemy jakiś otwór i wjeżdżamy, zjeżdżamy po prostu pierwszą studnię, drugą studnię, trzecią, piątą, dziesiątą, okazuje się, że nagle mamy trzysta metrów, czterysta metrów, pięćset metrów, łamiemy magiczny tysiąc, tak? I e, tak naprawdę, jeżeli jesteśmy e, nawet niekoniecznie tym pierwszym, pierwszym, ale jeżeli jesteśmy na wyprawie, która eksploruje tą jaskinię, to można powiedzieć, że każdy członek tej wyprawy wtedy jest jakimś e, swego rodzaju Kolumbem, bo on staje na terenie, w którym nigdy ludzka stopa nie stanęła, czyli no troszkę jak, jak kiedyś z Księżycem było, tak? No ktoś musiał pierwsze to zrobić i w jaskiniach na, na wyprawach tak naprawdę cały czas mamy ten księżyc w zasięgu ręki, możemy być tym pierwszym człowiekiem, który stawia tam swoją stopę. Jeżeli mamy jakieś namulisko czy błoto i odciskamy tam pierwszą, pierwszy ślad naszego gumowca, to tak naprawdę to jest pierwszy ślad człowieka i jakby no to jest to, co tak naprawdę jest kwintesencją chyba tej, tej eksploracji, czyli właśnie możliwość poczucia się tym odkrywcą, tak. Druga rzecz, no odkrywamy i, i nazywamy, studnie nazywamy, y, ciasne przełazy, jakieś zaciski także nazywamy, y, tak jak nam się to podoba, po prostu. Y, więc nie dość, że mamy frajdę z odkrywania, to jeszcze mamy frajdę nazywania czegoś, to tak naprawdę potem już będzie funkcjonowało y, prawdopodobnie do końca życia tej jaskini. Tak? To już nawet nie chodzi o nasze życie, tylko jakby przez całe życie tej jaskini to dalej będzie tak funkcjonowało, bo odkrywcy, którzy już, już nie żyją, tak? Nazwali pewne rzeczy i, i my dalej dzisiaj się posługujemy tymi nazwami, które oni nadali tym miejscom. I, i chyba to jest piękne tak naprawdę w odkrywaniu tych jaskiń.
Czyli jeśli ktoś połknie bakcyla po, po tej wyprawie, to tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tą nową pasję rozwijał i tym eksploratorem też został.
Tak, tak, tutaj jakby w, no ta wyprawa to tak naprawdę jest taki, taki zalążek, takie e, troszkę polizanie lizaka przez papierek, bo, bo to jest takie naprawdę pierwsze, pierwsze spotkanie e, i, i żeby no, dojść do tego levelu Kolumba, o którym przed chwilą rozmawialiśmy, no to troszeczkę potem trzeba poświęcić i czasu, i, i umiejętności, umiejętności więcej nabyć, żeby po prostu faktycznie móc na taką wyprawę pojechać i, i działać. Tak? No bo tutaj tu będziemy, tu mówimy na terenie Jury o tak naprawdę niewielkich obiektach, jeżeli chodzi o, o skalę, tak? No bo e, tu obiekty nie mają więcej niż sto metrów głębokości, natomiast no już najgłębsza nasza jaskinia osiemset metrów głębokości w Polsce, a na świecie mamy jaskinie, które mają ponad dwa kilometry głębokości, więc to tak naprawdę no, skala y, odkryć i problemów, które są pod ziemią, jest po prostu tak potężna, że nie jesteśmy w stanie sobie tego wyobrazić. Tak? Tutaj my mówimy o tym, że jednego popołudnia wejdziemy do trzech jaskiń, a, a żeby zrobić poprzedni rekord świata, jeżeli chodzi o głębokość we Wroniej, w Abchazji jaskini, to trzeba było tygodnia czasu. Trzy dni w dół, cztery do góry, żeby po prostu stanąć na dnie świata. Czyli no widać, jakie, jaka to jest skala problemu. Tak samo na Everest nie wchodzi się w jedno popołudnie, tylko ileś czasu to zabiera. Tak samo tutaj, jeżeli chcemy stanąć na dnie świata, to, to tak naprawdę ileś czasu musimy na to poświęcić. Ale znowu piękno tego jest takie, że mamy dno świata. Everest mamy jeden, tak? I każdy jak stanie na Everestie, wiadomo, że jest na dachu świata. Natomiast w jaskiniach jest to, że stajemy na dnie świata i za rok albo za dwa okazuje się, że to już nie jest dno świata, że jest głębsza jaskinia, bo nawet w tej samej jaskini jest już pogłębione, tak? No i tutaj taka anegdota, był przypadek, jak pierwsi, pierwsi Polacy pojechali właśnie do, do Wroniej zrobić rekord świata, rekord głębokości. No i wyszli z jaskini, zanim dojechali do Polski, to okazało się, że jaskinia została pogłębiona. I tak naprawdę cały trud, który został włożony w to, żeby stanąć na dnie świata, no troszkę, troszkę legł w gruzach, prawda?
<laughs>
No ale byli wtedy na, jako pierwsi na, na tym dnie. Natomiast tutaj to dno tak naprawdę jest kwestia tego, czy nam pozwolą warunki i czy nasza wydolność i pozwoli też działać na coraz głębiej, coraz dłużej, no bo to też jakby no tu widzimy skalę tego problemu, to sportowe przejście jest tydzień, no ale żeby to wyeksplorować, to trzeba było ileś czasu na to poświęcić. Więc jakby tutaj no to piękno jest znowu takie, że nie mamy określonego, ten cel tak naprawdę może nam cały czas uciekać.
Jasne. Zanim skończymy i, i zaprosimy wszystkich do udziału, powiedz mi jeszcze przez te twoje, przez wieloletnią e, praktykę, wieloletnią karierę, co ciebie najbardziej zaskoczyło w, w eksploracji jaskiń?
O kurczę, co mnie zaskoczyło. E...
<laughs> Pytanie. <laughs>
E, Zaskoczy, może nie tyle zaskoczyło, co tak naprawdę może e, nauczyło, bo, bo tutaj e, zaskoczenie może być tak, że to nie jest sport indywidualny. E, tak naprawdę to jest sport bardzo zespołowy i tutaj jednostki, które są indywidualistami, no niestety nie odnajdą się w tym, dlatego że no tutaj nie da rady zrobić czegoś samemu. Tutaj musi być po prostu zespół, który będzie pracował i, i to jakby no, mamy szkolenia z team buildingu, tak, które budują nam jakąś tą grupę, żeby ona razem działała. Natomiast w jaskiniach ten team building tak naprawdę wychodzi troszeczkę samoistnie, bo jeżeli chcemy działać, to po prostu musimy, musimy działać w grupie. Nie da rady, że każdy pójdzie swoją drogę, drogą, tylko tu musimy naprawdę działać grupą i to nie jest dwie osoby, trzy, tylko czasami to jest dziesięć, piętnaście osób, żeby osiągnąć cel. Więc jakby zaskoczeniem było to, że Na początku myślałem, a tam sobie zrobię kurs i później z kolegą będziemy sobie jeździć i tak dalej. No, no nie do końca, to jakby to pojęcie przed kursem było takie, że a właśnie nie do końca zgodne z prawdą. Natomiast tutaj na pewno no, tym zaskoczeniem jest to, że to buduje grupę i mimo to, że grupy, jakby mamy kluby w Polsce i grupy w, w różnych regionach, które są, nie znają się, to jeżeli spotykają się ci grotołazi w jednym miejscu i mają zadanie do wykonania, to nie są w stanie razem współpracować. I to jest też, też piękne troszkę. No i to też mówię, jaskinie kształtują ten charakter, jeżeli chodzi o, o tą psychikę, żeby sobie poradzić w, trudny, w trudnych warunkach, ale także właśnie takie dają, no z mojego punktu widzenia takiego zawodowego, gdzie, gdzie też jakby praca w grupie jest ważna, to, to daje to jakby takie dobre podwaliny do tego, żeby umieć się w tej grupie dogadać mimo wszystko, mimo różnych charakterów, mimo dużych indywidualności, bo, bo tak naprawdę tu w tym środowisku jest bardzo dużo indywidualności, natomiast każdy w pewnym momencie jest w stanie zejść ze swojego ego na rzecz tego, żeby osiągnąć ten cel, który został postawiony przed grupą.
Super, Michał, bardzo Ci dziękuję za poświęcony czas. My na Jurę jedziemy już pierwszego sierpnia. Oczywiście ja wszystkich zapraszam. Link do zapisów macie w opisie live'a. Mam nadzieję, że się dodało tak, jak chciałem, żeby się dodało. Michał, na koniec jakbyś zaprosił tych, którzy się jeszcze wahają?
Słuchajcie, no serdecznie zapraszam, no to jest to, co jakby cały czas tu podkreślam, no to jest początek, mam nadzieję, pięknej przygody, nowego życia i, i możliwości tak naprawdę odkrywania czegoś, czego inni nie są w stanie zobaczyć. Bo chyba to jest w tym wszystkim najważniejsze, że widzimy to, czego wiele osób nigdy nie zobaczy. Góry, Everest w telewizji zobaczymy, ale jaskinie są bardzo rzadko pokazywane.
Bardzo Ci dziękuję jeszcze raz za poświęcony czas i mam nadzieję, że do zobaczenia na Jurze. Wszystkiego dobrego. Dzięki.
Również wszystkiego dobrego.